I ruszyły! Kadencja ostatnia, prowadzi Irlandczyk, tam Turek, ale już na czele jest Dakard. Dakard, następnie Turek, Bissectrisa, Better Than All, Irlandczyk, na ostatniej pozycji Kadencja, Habana również na końcu stawki, czyli w tej chwili na przedostatniej pozycji. Na czele nadal Dakard, tysiąc dwieście metrów do celownika, na drugiej pozycji galopuje Turek, trzecia Bissectrisa, blisko Irlandczyk, Better Than All, Elektropop, Kadencja i Habana. I tysiąc metrów do celownika. Dwa konie z niewielką przewagą nad resztą stawki. Turek po zewnętrznej, Dakar przy bandzie i tam taka trójka galopująca również łeb w łeb. Bissectrisa, Better Than All i po zewnętrznej Irlandczyk, na końcu Elektropop, Kadencja i Habana i stawka przed wyjściem na prostą bardzo, bardzo mocno się zgrupowała. I sześćset metrów do celownika. O, tam sporo przy bandzie zarobiła y, Bissectrisa, ale nadal y, pierwsze miejsce utrzymuje Dakar, Turek, Bissectrisa, czterysta metrów do celownika. Nadal na czele jest Dakar, ale bardzo dobrze finiszuje tutaj Bissectrisa i na około dwieście metrów przed celowniku, przed celownikiem jest pierwsza Bissectrisa, Bissectrisa, Elektropop, a polem rozpędza się Habana, ale Bissectrisa znakomicie galopuje, już nie przegra Bissectrisa na drugiej pozycji albo Kadencja, będzie foto, albo Habana. Następnie Irlandczyk.